Kiedy tylko Agnieszka Kowalska przekroczyła imponujące dwuskrzydłowe drzwi liceum imieniem Marii Skłodowskiej-Curie, rozległa się znajoma symfonia szeptów. Nowa, obca, cel. To była stara, zgrana piosenka, ta sama, którą grano w każdej szkole, do której uczęszczała. Agnieszka znała już choreografię na pamięć. Trzymaj głowę nisko, wtop się w tło. Odzywaj się tylko wtedy, gdy to absolutnie konieczne, a przede wszystkim pod żadnym pozorem nie ujawniaj prawdziwego zakresu swoich możliwości. Chyba że zostaniesz zapędzona w kozi róg, bez absolutnie żadnego innego wyjścia. Gdyby tylko klika starszych uczniów wylegujących się przy szafkach, śledzących każdy jej ruch z drugiego końca korytarza, miała jakiekolwiek pojęcie o tym, ile kosztowały ją te wybory w ostatniej szkole, być może znaleźliby inny cel dla swojego beztroskiego okrucieństwa. Ciężar ich spojrzeń był jak fizyczny nacisk na kark, ciężki płaszcz niechcianej uwagi. Agnieszka poprawiła wytarty pasek plecaka, płótno wbijało się nieprzyjemnie w ramię. Trzy szkoły w ciągu zaledwie 2 lat. Jej tata, Marek, obiecał z tą zmęczoną nadzieją, którą znała aż za dobrze, że ta przeprowadzka, to miasto, będzie w końcu ostatnim. Agnieszka nie wstrzymywała oddechu. Stabilność wydawała się obcym pojęciem, luksusem zarezerwowanym dla innych rodzin. Przeszła przez ruchliwy korytarz w kierunku sekretariatu. Hałas i ruch stanowiły wyraźny kontrast dla napiętej ciszy, którą nosiła w sobie. Pewnie jesteś Agnieszka Kowalska, zaświergotała sekretarka, spoglądając z nad okularów wysadzanych cyrkoniami, które wydawały się nieco nie na miejscu w ponurym otoczeniu biura. Jej głos był przesadnie jasny, wyćwiczona, profesjonalna uprzejmość. Agnieszka, tak, po prostu Agnieszka, przyszła automatyczna korekta, odruch wyostrzony przez lata przedstawiania się. Usta sekretarki zacisnęły się niemal niezauważalnie, przelotny grymas niezadowolenia z korekty, zanim jej uśmiech wrócił na swoje miejsce. No cóż, po prostu Agnieszka, podkreśliła nieco imię, oto twój plan lekcji i mapa kampusu. Pierwsza lekcja zaczyna się za 15 minut. Dużo czasu, żeby się zadomowić. Przydzieliłam Magdę Lewandowską, żeby cię dzisiaj oprowadziła. Jest jedną z naszych ambasadorek. Sekretarka wskazała na drzwi, gdzie dziewczyna ze szczerze promienistym uśmiechem i kaskadą żywych, miedzianych włosów pojawiła się jak na zawołanie. Witaj w liceum imię Marii Skłodowskiej-Curie, powiedziała Magda. Jej entuzjazm był odświeżającą zmianą w stosunku do wymuszonej wesołości sekretarki. Daj mi zobaczyć twój plan. Wzięła papier, który zaoferowała Agnieszka. Jej oczy skanowały zajęcia. O, super, mamy razem 3 lekcje. Polski, historię i WF, będzie fajnie. Energia Magdy była zaraźliwa, ale Agnieszka zachowała swój zwykły dystans, całe życie ostrożności działające jak tarcza. Gdy Magda prowadziła przez coraz bardziej zatłoczone korytarze, wskazując bibliotekę, stołówkę i główną salę gimnastyczną, umysł Agnieszki już pracował, automatycznie robiąc notatki w pamięci. Punkty wyjścia, otwarte przestrzenie, potencjalne wąskie gardła, przepływ ruchu uczniów. Stare nawyki, zakorzenione dla przetrwania, umierały ciężko. Wycieczka zakończyła się przy przydzielonej Agnieszce szafce, numer 224, znajdującej się w ruchliwym głównym korytarzu. Magda spojrzała na swój telefon. Jej jasny wyraz twarzy pociemniał lekkim zmarszczeniem brwi. Cholera, zupełnie zapomniałam, że muszę pobiec do biblioteki, żeby oddać te książki przed pierwszą lekcją. Dasz radę sama znaleźć salę 204? Jest na końcu tego korytarza i na górę po schodach. Agnieszka po prostu skinęła głową, doceniając krótką chwilę samotności, którą zapewni jej odejście Magdy. Magda posłała kolejny szybki uśmiech i zniknęła w wirującej rzece uczniów zmierzających na zajęcia. Korytarz zaczynał się wyludniać, gdy natarczywy dzwonek ostrzegawczy odbijał się echem od szafek. Agnieszka zakręciła zamkiem szyfrowym na szafce 224. Zapadki cicho klikały. Sprawdziła go dwa razy, upewniając się, że otwiera się płynnie, zanim otworzyła metalowe drzwi. Właśnie gdy sięgnęła do środka po podręcznik do historii, na wnętrze szafki padł duży cień. To nie twoja szafka, powiedział głęboki, ochrypły głos ociekający arogancją. Agnieszka odwróciła się powoli, modelując swoje rysy w neutralność. Zobaczyła chłopaka zbudowanego jak futbolista, otoczonego przez dwóch równie imponujących przyjaciół, którzy wydawali się służyć jako jego osobiste podpórki. Przywódca, ten, który mówił, miał na sobie wyblakłą niebiesko-złotą kurtkę z literami Liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie z imieniem Kacper, dumnie wyhaftowanym na plecach ozdobnym pismem. Jego ciemne włosy były ułożone w drogie, starannie niechlujne cięcie, które sugerowało zarówno odziedziczone pieniądze, jak i głęboko zakorzenioną próżność. Jego oczy, zimne i oceniające, zmierzyły Agnieszkę z pogardą. Numer 224, odpowiedziała Agnieszka spokojnie, wskazując na małą, porysowaną metalową tabliczkę przymocowaną do drzwi szafki. Przydzielona przez sekretariat dzisiaj rano. Oczy Kacpra zwęziły się, jego wyraz twarzy pociemniał. Ta szafka to moja dodatkowa szafka, mój osobisty schowek od pierwszej klasy. Sekretariat musiał ostro nawalić. Jeden z jego przyjaciół, chudy chłopak z wiecznym uśmieszkiem, zachichotał głośno. No tak, Kacper, wygląda na to, że popełnili dzisiaj dwa błędy, dając tej nikomu twoją szafkę i pozwalając jej w ogóle się tu zapisać. Drugi przyjaciel, niższy, ale szerszy, po prostu strzelił kostkami. Cicha, groźna obietnica. Agnieszka rozpoznała ten moment natychmiast jako to, czym był. Test, wyzwanie, bezczelne zajmowanie terytorium. To było przygnębiająco przewidywalne. Słowa jej ojca rozbrzmiewały w jej pamięci. Stała mantra. Wybieraj swoje bitwy ostrożnie, Aga. Większość konfrontacji nie jest warta potencjalnych kosztów. Sprzeciw teraz tylko zaostrzyłby sytuację, zwróciłby niechcianą uwagę. Okej, powiedziała Agnieszka, utrzymując równy ton głosu, nie zdradzając żadnego ze znajomych napięć, które kłębiły się w jej wnętrznościach. Nie ma problemu. Wrócę do sekretariatu i poproszę o inną. Zamknęła delikatnie drzwi szafki i zamierzała odejść, mając nadzieję na deeskalację. Ale Kacper nie skończył. Jego ręka wystrzeliła, popychając Agnieszkę mocno na zimne metalowe szafki. Uderzenie wstrząsnęło nią, na sekundę odebrało jej oddech. Zgadza się, nowa, zadrwił Kacper, nachylając się blisko. Jego oddech pachniał lekko stęchłą kawą. A przy okazji lepiej uważaj na siebie na tych korytarzach. Wypadki się zdarzają, zwłaszcza ludziom, którzy nie zwracają uwagi na to, kto tu rządzi. Znajome, niebezpieczne ciepło rozkwitło głęboko w piersi Agnieszki, tlący się żar kontrolowanej furii, ale lata nieustannego treningu, dyscypliny wbijanej jej przez ojca włączyły się automatycznie. Oddychaj, skup się, kontroluj. To nie jest czas, to nie jest miejsce. Rozumiem, odpowiedziała Agnieszka. Jej głos był celowo spokojny, równy, spotykając jego spojrzenie bez mrugnięcia, ale bez wyzwania. Kacper wydawał się niemal rozczarowany brakiem bardziej gwałtownej reakcji. Najwyraźniej rozwijał się na strachu i zastraszaniu. Z ostatnim drwiącym uśmiechem celowo strącił książki i plan lekcji z rąk Agnieszki, rozsypując je po linoleum, po czym odszedł z dwoma cieniami. Ich hałaśliwy śmiech odbijał się niepokojąco echem w teraz prawie pustym korytarzu. Agnieszka uklękła, zbierając swoje rozsypane papiery i książki, jej szczęka była zaciśnięta. Kolejny dzień, kolejna szkoła, kolejny tyran. Gdy sięgnęła po podręcznik do historii, para wytartych, lekko zniszczonych trampek Converse zatrzymała się obok niej. Ręka wyciągnęła się, żeby pomóc. Przepraszam za to, powiedział chudy chłopak w grubych okularach na nosie. Popchnął je nerwowo do góry. Kacper Wiśniewski i jego ekipaż to pierwszorzędni idioci. Monumentalni właściwie, zaoferował lekko niezręczny, przyjazny uśmiech. Jestem Norbert, tak przy okazji. Norbert Kapusta. Agnieszka Kowalska, odpowiedziała, przyjmując od niego ostatnie papiery. Tak, słyszałem, że mamy nową uczennicę. Wieści rozchodzą się tu śmiesznie szybko. Poczta pantoflowa małego miasteczka. Norbert podał książkę do historii. Kacper jest kapitanem drużyny zapaśniczej, ważniak na kampusie. Poza tym jego tata jest w radzie szkoły, praktycznie jest właścicielem tego miejsca, a przynajmniej tak mu się wydaje. Daje mu to poczucie uprawnień wielkości Teksasu. W porządku, powiedziała Agnieszka, prostując się i wsuwając książki bezpiecznie pod ramię. Nie jest to dokładnie moje pierwsze urocze doświadczenie z komitetem powitalnym. Norbert uniósł zaciekawioną brew. Dużo się przeprowadzasz, co? Można tak powiedzieć, odpowiedziała Agnieszka wymijająco. Zadzwonił ostatni donośny dzwonek, sygnalizując oficjalny początek zajęć. Zarówno Agnieszka, jak i Norbert pospieszyli w kierunku swoich sal lekcyjnych. Agnieszka wślizgnęła się do sali 204 polonistyki, właśnie gdy nauczyciel zamykał drzwi za ostatnim uczniem, co przysporzyło jej lekkiego zmarszczenia brwi. Natychmiast poczuła ciężar 27 par ciekawskich oczu skierowanych w jej stronę. Nagła cisza była wyczuwalna. Ach, nasza nowa uczennica, powiedział nauczyciel. Był to mężczyzna prawdopodobnie po 50, z schludnie przystrzyżoną siwą brodą, inteligentnymi oczami za drucianymi okularami i tweedową marynarką, która wyglądała na dobrze kochaną. Witamy, jestem pan Nowak. Może poświęcisz chwilę i przedstawisz się klasie? Agnieszka wystąpiła niechętnie, nienawidząc bycia w centrum uwagi. Jestem Agnieszka Kowalska, powiedziała, utrzymując niski i równy ton głosu. Właśnie się tu przeprowadziłam z Krakowa. Niewiele więcej do powiedzenia, tak naprawdę. Z tyłu klasy rozległ się dowcipny głos. Co, jesteś w programie ochrony świadków czy coś? Rozległ się rozproszony, nerwowy śmiech. Agnieszka zignorowała to, przeszukując salę w poszukiwaniu wolnego miejsca. Było tylko jedno, znajdujące się bezpośrednio przed Kacprem Wiśniewskim. Oczywiście. Zajęła miejsce, przygotowując się. Rzeczywiście, zanim pan Nowak zdążył skończyć pisać plan dnia na tablicy, poczuła celowe, rytmiczne kopanie w oparcie krzesła. Trwało to. Irytujący, uporczywy rytm przez cały wstępny wykład pana Nowaka na temat Hamleta Szekspira. Do pory lunchu Agnieszka mentalnie zmapowała większość rozległego kampusu liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie i skonstruowała wstępny wykres hierarchii społecznej w swojej głowie. To było znajome ćwiczenie, mechanizm przetrwania. Kacper Wiśniewski i jego świta sportowców, głównie piłkarzy i zapaśników, urzędowali przy skupisku centralnych stołów w hałaśliwej, obszernej stołówce. Ich śmiech był głośny i odrażający. Magda Lewandowska, przyjazna ambasadorka, siedziała z grupą, którą Agnieszka określiła jako dzieci teatralne, ożywione dyskutując o tym, co wyglądało na scenariusze. Norbert Kapusta, pomocny chłopak w okularach, był schowany w cichszym kącie z małą, intensywną grupą pochyloną nad grą Magic the Gathering, sądząc po rozłożonych kartach. Agnieszka, szukając anonimowości jak zawsze, wybrała pusty stół w pobliżu bocznego wyjścia, strategicznie umieszczony dla szybkiej ucieczki w razie potrzeby. Rozpakowała kanapkę, którą spakowała, masło orzechowe i dżem na pełnoziarnistym chlebie, podstawa jej przejściowego życia, i próbowała ignorować cichy szum otaczających rozmów. Mogę się dosiąść? Norbert Kapusta pojawił się nagle obok jej stołu, balansując tacą obciążoną tym, co menu stołówki optymistycznie nazywało zapiekanką włoską, podejrzanie wyglądającą mieszanką makaronu, sera i jakiegoś czerwonego sosu. Agnieszka spojrzała w górę, zaskoczona, a następnie skinęła głową w kierunku pustego krzesła naprzeciwko niej.
Wolny kraj, wymamrotała z pełnymi ustami kanapki. Norbert wsunął się na krzesło, stawiając tacę z brzękiem. Więc, zaczął po nabraniu dużego widelca zapiekanki makaronowej, co naprawdę sprowadza cię do naszej malowniczej, ekscytującej metropolii Krakowa? Populacja znudzona. Przeżuwał zamyślony. Serio, dlaczego tutaj? Agnieszka podejrzliwie szturchnęła plasterki jabłek na swojej tacy. Praca taty, powiedziała, trzymając się krótko. Jest konsultantem do spraw bezpieczeństwa, specjalistyczne rzeczy. Jedzie tam, gdzie są kontrakty. Ach, tajemniczy podróżujący człowiek, rozmyślał Norbert. A twoja mama? Postawa Agnieszki nieco się usztywniła. Nie ma jej w obrazku, odpowiedziała. Jej ton był płaski, wyraźny sygnał, że temat jest zamknięty. Norbert, spostrzegawczy pomimo swojego lekko niezręcznego zachowania, wydawał się natychmiast wyczuć niewidzialną granicę. Jasne, rozumiem, powiedział szybko, zwracając uwagę z powrotem na swój lunch. Cóż, Kraków nie jest tu taki zły, kiedy już poznasz teren i nauczysz się, kogo aktywnie unikać, jak Kacper i jego wesoła banda kretynów. Subtelnie skinął głową w kierunku centralnych stołów, gdzie Kacper urzędował, otoczony przez tych samych dwóch facetów z incydentu na korytarzu, zwłaszcza Damian Duda i Tomasz Rutkowski. Damian to ten z fryzurą w stylu wojskowym, wyjaśnił Norbert, utrzymując niski ton głosu. Jego tata jest komendantem policji w mieście. To wiele wyjaśnia, prawda? Nietykalność w zasadzie. Tomasz, ten, który wygląda, jakby ciągle czuł coś obrzydliwego, jak zatkany kanał ściekowy. On jest po prostu złośliwy. Czysty psychol, lubi sprawiać, że ludzie są nieszczęśliwi dla sportu. Norbert pokręcił głową. Cała trójka terroryzuje dzieci w tym mieście od szkoły podstawowej. Długa i bogata historia terroru. Dlaczego nikt ich nie powstrzyma? Zapytała Agnieszka, szczerze ciekawa. Wydawało się niewiarygodne, że tak jawne zastraszanie może trwać bez kontroli. Norbert wydał krótki, pozbawiony humoru śmiech. Żartujesz? Władza, pieniądze, wpływy. Tata Kacpra, pan Wiśniewski III, zasiada w radzie szkoły i hojnie daruje. Pomyśl o nowych strojach piłkarskich, ulepszeniach tablicy wyników, tego typu rzeczach. Kupuje dużo dobrej woli i przymykania oczu. Tata Damiana, komendant Duda, wygodnie sprawia, że wszelkie oficjalne skargi na nastolatków, będących nastolatkami, znikają. A Tomasz? Cóż, Tomasz jest po prostu mięśniakiem, psem atakującym. Nikt nie chce zadzierać z tą świętą trójcą. Nauczyciele odwracają wzrok, administracja znajduje powody, żeby być zajętą. To jest popieprzone. Agnieszka wchłonęła te informacje w milczeniu. Malowało to ponury, ale niestety znajomy obraz. Dynamika władzy, korupcja, apatia, składniki były wszędzie takie same, tylko imiona i twarze się zmieniały. Później tego popołudnia, gdy zadzwonił ostatni dzwonek, sygnalizując koniec dnia szkolnego, Agnieszka skierowała się z powrotem do szafki 224, mając nadzieję, że poranne nieprzyjemności były jednorazowe. Bez szczęścia. Kacper, Damian i Tomasz Wylegiwali się przy rzędzie szafek, bezpośrednio blokując jej z uśmieszkami mocno na twarzach. Mała grupka innych uczniów kręciła się w pobliżu, wyraźnie oczekując więcej dramatu. Przepraszam, powiedziała Agnieszka cicho, zatrzymując się kilka metrów dalej. Muszę dostać się do mojej szafki. Kacper odepchnął się od szafek powoli, celowo. O, patrzcie, chłopaki, to mówi, ogłosił swoim przyjaciołom, którzy zachichotali z uznaniem. Wiesz, Kowalska, myślałem o naszej małej pogawędce dzisiaj rano i nie sądzę, żebym wyraził się wystarczająco jasno. Zrobił krok bliżej, naruszając jej przestrzeń osobistą. Damian i Tomasz przesunęli się lekko, otaczając go, skutecznie zamykając Agnieszkę w pułapce. Nie chodzi tylko o szafkę. Rozumiesz, chodzi o szacunek, zrozumienie hierarchii dziobania. Jesteś nowa, jesteś nikim, musisz poznać swoje miejsce. Nie szukam kłopotów, Kacper, powtórzyła Agnieszka, utrzymując spokojny i niski ton głosu, starając się nie przyciągać więcej uwagi od gapiów. Za późno. Uśmiech Kacpra był drapieżny, pozbawiony ciepła. Nie docierał do jego zimnych oczu. Widzisz, wieści szybko się rozchodzą w Krakowie, a wieść głosi, że wyrzucili cię z ostatniej szkoły. Z Krakowa, prawda? To prawda? Ciało Agnieszki napięło się mimowolnie. Zimny strach oblał ją. Jak oni mogli to wiedzieć? Akta miały być zapieczętowane, usunięte. Jej ojciec ją o tym zapewnił. Kacper zobaczył przebłysk reakcji w jej oczach, chwilowe załamanie w jej opanowaniu. Ach, wezmę to zszokowane milczenie za tak, kontynuował wyraźnie ciesząc się jej dyskomfortem. Więc co to było, Kowalska? Narkotyki? Napaść? Może trochę tego i trochę tego? Wyglądasz na taki typ. Muszę zdążyć na autobus, powiedziała Agnieszka, spoglądając w kierunku wyjścia, próbując się wycofać. Tomasz przesunął się płynnie, żeby zablokować jej drogę. Autobus może poczekać, warknął, strzelając znowu kostkami. Prowadzimy tu rozmowę, okaż trochę szacunku. Umysł Agnieszki pracował na pełnych obrotach, automatycznie obliczając szanse, odległości potencjalnych świadków. 20, może 25 uczniów wciąż kręciło się na korytarzu. Nauczyciel widoczny w klasie około 10 metrów dalej, sprawdzający papiery, nieświadomy. Zbyt wiele oczu. Zbyt publiczne dla rodzaju fizycznej konfrontacji, którą Kacper i jego zbiry wyraźnie zamierzali sprowokować. Nie tutaj, nie teraz. Musiała kontrolować czas i miejsce. Jutro, powiedziała Agnieszka nagle, jej głos był stanowczy, zaskakując. Nawet samą siebie. Po szkole. Możemy wtedy porozmawiać, załatwić to. Kacper wydawał się zaskoczony tą niespodziewaną sugestią. Przebłysk zaskoczenia przemknął przez jego twarz, zanim arogancki uśmieszek powrócił. Och, chcesz zaplanować swoje lanie? Okej, nowa, jasne, zachichotał. Za salą gimnastyczną, punktualnie o 4:00. Będziemy mieli odpowiedni komitet powitalny z Krakowa czekający tylko na ciebie. Wykonał szeroki gest. Damian i Tomasz zachichotali znowu. Rozstąpili się lekko, pozwalając Agnieszce przejść. Ich szyderczy śmiech podążał za nią przez cały korytarz i na czekający autobus szkolny, drażniąc jej nerwy jak papier ścierny. Tego wieczoru, w małym, skromnie umeblowanym mieszkaniu nad pralnią, które wciąż pachniało lekko wybielaczem i rozpakowanymi kartonami, Agnieszka przeszła przez swój znajomy rytuał po szkole. Skrupulatnie owinęła ręce wytartymi bawełnianymi owijkami, ruchy były precyzyjne i automatyczne, zanim rozpoczęła nieustanny atak na ciężki worek wiszący na wzmocnionej stalowej belce w rogu ciasnego salonu. Rytmiczny łomot jej pięści i stóp o gęste płótno wypełniał małą przestrzeń. Ciężki pierwszy dzień? Zapytał cicho jej ojciec, Marek Kowalski z drzwi. Stał tam wciąż w ubraniu roboczym, prosta koszula z guzikami i spodnie, typowe dla jego przykrywki konsultanta do bezpieczeństwa, ale z poluzowanym krawatem i zmęczonym wyrazem twarzy. Agnieszka nie przerwała ataku na worek, wypuszczając ostry trzypunktowy kombinację. Cios, krzyż, hak, która wysłała ciężki worek gwałtownie kołyszący się na łańcuchu. Jak zwykle, wymamrotała między uderzeniami. Marek obserwował swoją córkę, jego oczy tego samego głębokiego brązu co jej, wypełnione znajomą mieszanką dumy i troski. W wieku 45 lat wciąż poruszał się z cichą gracją i zwiniętą wydajnością wysoko wyszkolonego wojownika, którym kiedyś był, zanim uderzyła tragedia, zanim stał się wdowcem odpowiedzialnym wyłącznie za wychowanie córki z wyjątkowymi wyzwaniami, zanim ich życie stało się serią pospiesznych przeprowadzek, zawsze oglądając się przez ramię. Zanim zamienił klatkę MMA na cienie korporacyjnego bezpieczeństwa i tajnych szczegółów ochrony. Chcesz o tym porozmawiać? Zapytał. Jego głos był łagodny, ale stanowczy. Nie bardzo. Kolejna kombinacja, tym razem szybsza, kończąca się potężnym kopnięciem okrężnym, które połączyło się z satysfakcjonującym trzaskiem. Worek jęknął pod wpływem uderzenia. Agnieszka, głos Marka nabrał tego tonu, tego, który oznaczał, że nie pyta tylko jako jej tata, ale jako jej instruktor, jej sifu, mężczyzna, który z trudem nauczył ją wszystkiego, co wiedziała o obronie. Złapała kołyszący się worek, zatrzymując jego pęd. Jej oddech był lekko ciężki, ale kontrolowany. Jacyś faceci, wyjaśniła w końcu, odwracając się do niego, ocierając krople potu z czoła grzbietem owiniętej ręki. Zwykłe typy alfa samców. Myślą, że rządzą szkołą. Typowe gry władzy, incydent z szafką, taktyki zastraszania. Wzruszyła ramionami. Nie angażowałam się, tato. Tak jak ćwiczyliśmy. Deeskalowałam. Unikałam konfrontacji. Ale... Marek podpowiedział, wyczuwając niewypowiedzianą część historii. Ale, kontynuowała Agnieszka, jej głos nieco opadł, jakoś dowiedzieli się o Krakowie, o tym, co się tam stało. Twarz Marka natychmiast się napięła, łatwe zmęczenie zastąpione ostrym napięciem. To niemożliwe, Aga. Te akta zostały zapieczętowane, usunięte. Sam się o to upewniłem. Cóż, ktoś je odpieczętował, albo ktoś gadał, powiedziała Agnieszka, powoli rozwijając ręce, wilgotna bawełna przylegała do jej skóry.
Wiedzieli, rzucili mi to w twarz. Chcą się spotkać jutro po szkole, za salą gimnastyczną. I odejdziesz, dokończył Marek za nią. Jego głos był stanowczy, stwierdzając fakt, a nie zadając pytanie. Tak jak się umówiliśmy, bez względu na prowokację. Spotkał jej spojrzenie, jego własne było intensywne. Jeszcze 2 miesiące, Agnieszka, tylko 2 miesiące do matury. Potem studia, zupełnie nowy początek, czysta karta, koniec z oglądaniem się za siebie. Mówiłeś to też o tym miejscu, tato, przypomniała mu delikatnie Agnieszka. Zmęczenie było teraz widoczne w jej własnym głosie. Marek westchnął, przeczesując ręką swoje krótkie, siwiejące włosy. Wiem, wiem, że tak mówiłem. Próbuję, Aga. Naprawdę staram się, żeby to się udało. Agnieszka posłała mały, zmęczony uśmiech, napięcie nieco ustąpiło. Wspólny ciężar, ciągła ucieczka, odbijało się to na nich obojgu. Wiem, tato, powiedziała cicho. Po prostej kolacji z pizzy na wynos zjedzonej głównie w milczeniu, Agnieszka wycofała się do swojej małej sypialni i uruchomiła swojego zniszczonego laptopa. Kierowana potrzebą informacji, taktyczną koniecznością, zaczęła szukać w internecie wszystkiego, co mogła znaleźć o Kacprze Wiśniewskim, Damianie Dudzie i Tomaszu Rutkowskim. Archiwa lokalnej gazety, Kuriera Krakowskiego, okazały się przygnębiająco pouczające, ujawniając jasny i niepokojący wzorzec zachowań sięgający lat wstecz. Kacper Wiśniewski, gwiazda zapasów, trzykrotny pretendent do mistrzostwa stanu, syn wpływowego członka Rady Szkoły, Karola Wiśniewskiego III. Damian Duda, syn komendanta policji Roberta Dudy, dwukrotnie zawieszony w szkole za nieujawnione naruszenia, zarzuty w tajemniczy sposób wycofane w obu przypadkach. Tomasz Rutkowski, znany krewki, historia drobnego wandalizmu i napaści, plotki o kartotece nieletnich, która została wygodnie usunięta po ukończeniu 18 lat. A potem najbardziej mrożące krew w żyłach odkrycie: Daniel Kaczmarek, były uczeń liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie, hospitalizowany w zeszłym roku z wieloma obrażeniami, złamane żebra, silne wstrząśnienie mózgu, złamany nadgarstek. Po tym, co oficjalny raport szkolny i krótki artykuł w gazecie ogólnikowo opisywały jako niefortunny upadek ze schodów w pobliżu sali gimnastycznej. Daniel Kaczmarek i jego rodzina wyprowadzili się z Krakowa wkrótce potem, przenosząc go do szkoły w innym okręgu. Agnieszka wpatrywała się w ziarniste zdjęcie dołączone do artykułu. Zdjęcie uśmiechniętego chłopca w mundurze orkiestry. Upadek ze schodów, jasne. Agnieszka zamknęła powoli laptopa. Zimna pewność osiadła w jej żołądku. Jej decyzja już w połowie uformowana skrystalizowała się. Odejdź nie zawsze było opcją, nie wtedy, gdy inni wyraźnie cierpieli. Następny dzień minął w mgle wymuszonej normalności, w rozmazie nużących zajęć, przerywanych bocznymi spojrzeniami i stłumionymi szeptami. Wieść o zaplanowanym spotkaniu za salą gimnastyczną Rozeszła się wśród uczniów jak pożar. Do szóstej godziny lekcyjnej nawet zwykle optymistyczna Magda Lewandowska usłyszała plotki. Zagoniła Agnieszkę w pobliżu regałów z książkami w bibliotece. Jej wyraz twarzy był zaniepokojony. Agnieszka, nie możesz naprawdę iść się z nimi spotkać, szepnęła pilnie, rzucając nerwowe spojrzenia po cichym pokoju. Serio. W zeszłym roku zagonili tego dzieciaka, Daniela Kaczmarka, tego, który spadł ze schodów, skończył w szpitalu na ponad tydzień. 3 złamane żebra, wstrząśnienie mózgu. Było źle. Tata Kacpra wszystko załatwił, oczywiście. Daniel Kaczmarek, powiedziała Agnieszka cicho, kiwając głową. Tak, czytałam o nim wczoraj wieczorem w internecie. Więc wiesz, do czego są zdolni, nalegała Magda, jej głos nieco się podniósł w panice. Po prostu się nie pokazuj. Zadzwoń, że jesteś chora, idź wcześniej do domu, cokolwiek. To niczego nie rozwiąże, Magda, odpowiedziała Agnieszka spokojnie, chociaż doceniała troskę. To tylko to odroczy, znajdą inny czas, inne miejsce. Ani dostanie się na miazgę, syknęła Magda, wywołując ostre, uciszające spojrzenie od nadzorującego nauczyciela przy biurku. Agnieszka tylko lekko pokręciła głową i wróciła do podręcznika. Po zadzwonieniu ostatniego dzwonka Norbert Kapusta przechwycił Agnieszkę, gdy przechodziła przez zatłoczony korytarz w kierunku wyjścia z sali gimnastycznej. Jego twarz była blada, jego okulary lekko przekrzywione. Agnieszka, zaczekaj, wszyscy o tym mówią. Kacper ma tam połowę drużyny piłkarskiej czekającej. To zasadzka, a nie rozmowa. Po prostu idź do domu, proszę. Nie warto się ranić z powodu głupiej szafki albo jakiejś macho dumy. Agnieszka zatrzymała się, spotykając szczerze zmartwione spojrzenie Norberta. Doceniam troskę, Norbert. Naprawdę. Ale nie chodzi